Dobry wieczór, Jakub Niedzielski, witam Was bardzo serdecznie na naszym wieczornym paciorku. To, co widzialne, to, co namacalne, to daje nam poczucie pewności, stabilności, pewnego gruntu. Uczniowie, kiedy widzieli Jezusa, wierzyli Jego słowom, Jego nauce, wierzyli Jemu, szli za Nim. Ale po zmartwychwstaniu było jakoś inaczej. Ale czy to znaczy, że było gorzej? Żeby w coś uwierzyć w naszym życiu, chcemy mieć pewność, że to jest. Chcemy tego dotknąć, doświadczyć. Ale Jezus zmartwychwstały pokazuje się uczniom w jakiejś innej postaci. W postaci, która zaprasza także nas do wyjścia poza schematy, które znamy. Tylko w ten sposób możemy doświadczyć prawdziwej obecności Boga. Często niestety boimy się tej inności, jaką przynosi zmartwychwstały. Bo to, co nowe, to, co nieznane, jest jakieś też podejrzane. Nie wiemy, co z tym zrobić. Jezus pokazuje nam, że nie ma jednego dobrego schematu na udane życie. I czasem zaprasza nas do rzeczy odważnych, szalonych, tak jak Piotra. Zaprasza, żeby przełamał swój schemat, żeby zarzucił sieć o świcie, kiedy nikt już nie łowi ryb. Ale ta zmiana przynosi obfitość, życie w pełni. I do takiego życia zaprasza nas Jezus. Nie bójmy się sięgnąć po to, co piękne, po to, co nowe, bo dzięki Bożej łasce, która jest przecież ogromna, będziemy mogli zrobić wszystko. A nasze serce, choć jest ograniczone, może pomieścić Jego łaskę. Zapraszam Was dzisiaj do spojrzenia na modlitwie, w jaki sposób Pan Bóg zaprasza nas do przełamywania schematów. Udostępnijmy naszą transmisję i za chwilę widzimy się na naszej modlitwie wieczornej. Zrób znak krzyża na swoim ciele. Uświadom sobie obecność Boga w sobie. Zrozum, że kontaktując się teraz ze swoimi uczuciami, myślami, wspomnieniami, możesz spotkać się z żyjącym Bogiem. Spokojnie oddychaj.
Kończąc ten dzień, podziękuj Bogu za dobro, jakim Cię obdarowuje. Pomyśl przez chwilę o wolności i zaufaniu. Czym one są dla Ciebie? Wzbudź w sobie wdzięczność za relacje, w których doświadczasz zaufania i wolności. I szczególnie podziękuj za relacje z Bogiem. Podziękuj Mu za to, że On obdarza Cię zaufaniem, które także pozwala Ci cieszyć się życiem w wolności. Poproś Ducha Świętego, aby pokazywał Ci w czasie tej modlitwy miejsca, które są w Tobie zniewolone, które Cię wiążą, nie dają Ci swobody do pójścia za Jego głosem.
Poproś Go również o odwagę do rozluźnienia zaciśniętych pięści kontroli, do wypuszczenia z nich tego, co tak kurczowo trzymasz, co cię ogranicza i odbiera wolność. Duch Święty cię poprowadzi. Poproś o Jego obecność. Przypominając sobie miniony dzień, przywołaj te momenty, w których działałeś z tak zwanego automatu. Podejmowałeś decyzje spontanicznie, bez zastanowienia czy refleksji, jedynie według jakiegoś znanego ci już wcześniej schematu.
Pomyśl, co by się stało, gdybyś podjął w tych momentach inną decyzję. Gdybyś pozwolił sobie na wyjście ze znanych ścieżek, na coś zupełnie nowego. I zobacz, jakie uczucia się w tobie pojawiają na myśl o przełamywaniu swoich stereotypów. Przypomnij sobie, w jakich innych sytuacjach życia czułeś się podobnie.
Spróbuj teraz w swoich słowach opowiedzieć Bogu o tym, jakie emocje Ci towarzyszą i co sprawia, że tak się czujesz, kiedy myślisz o zmianach w obszarach, które są Ci tak dobrze znane. Jezus zaprasza Cię dzisiaj do odkrywania siebie na nowo i przełamywania barier, by pójść Jego drogą, a nie drogą wytartych schematów. On pragnie w ten sposób dać Ci pełnię życia. Czy ufasz Mu? Jeśli odkrywasz w sobie brak chęci lub siły do zmiany, zobacz, czy stare schematy nie ranią ciebie i twoich bliskich. Przeproś i wyraź żal, jeśli widzisz ich raniące konsekwencje.
Bóg ponownie zaprasza cię do wyjścia ze strefy komfortu. Nie po to, abyś poczuł się źle, ale po to, abyś zasmakował prawdziwego życia. Czy masz odwagę? Czy czujesz ekscytację, żeby zarzucić sieci o poranku, na dodatku po drugiej stronie łodzi? Pomyśl, co możesz w sobie zmienić, aby oddychać pełną piersią i jak Piotr napełnić swoje sieci. Pomyśl, jak chciałbyś odpowiedzieć na Boże zaproszenie do zmiany jutro i w kolejnych dniach. Powiesz Bogu to wszystko, co odkryłeś. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie za nasze kolejne wspólne spotkanie. Wspieram Was swoją modlitwą i trzymam kciuki za odkrywanie swoich schematów, źródeł swoich schematów i przekraczanie siebie, żeby iść jeszcze bardziej za wolą Boga Ojca. Błogosławię Wam na ten czas i życzę dobrej, spokojnej nocy. Do zobaczenia w czwartek na Paciorku z Wojtkiem. Zostańcie z Bogiem. Pa.